Ale to poszło, letni COVID dwa. Nic się nie zmieniło, wciąż maseczkę mam. Leci to głośno, taki był plan. Teraz letni COVID cała Polska zna. Letni COVID, taki był plan. Letni COVID, ja go nie mam. Letni COVID, ale jadę dalej. Letni COVID, znów nie taki sam. Z głowy duże plany, COVID zmienił w sukces. Tylko ciągłe zdalne, a nie, że trafiłem w szóstkę. Chciałem mieć diament, lecz muszę nosić maskę. Zielonych sto tysięcy zarabiam na lockdownie. Bez ale kiedyś stałem przy teacherze, dziś maseczkę mam. Postawiałem tamte sny, zagrałem online. Cała hala śpiewa ze mną letni COVID dwa. Wymierzyłem dobrze, to nie fart. Ale to poszło, letni COVID dwa. Nic się nie zmieniło, wciąż maseczkę mam. Leci to głośno, taki był plan. Teraz letni COVID cała Polska zna. Letni COVID, taki był plan. Letni COVID, ja go nie mam. Letni COVID, ale jadę dalej. Letni COVID, znów nie taki sam. Wakacje od stycznia do grudnia. Wchodzę se na Teamsy, no i sypiam do późna. Mówiłem, tak zrobiłem, do sraki się nie przyznam. Idę, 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 nie do szkoły, ale szczepić się. Szczepić się, szczepić się, szczepić się, szczepić się, szczepić się, szczepić się. C. Palę ci COVID w kosmos, mam zdalne i maskę jak offroad. Pani pyta, czy zrobiłeś na dzisiaj zadanie. Ale, ale proszę pani, Polska jest dziś na lockdownie. Ale to poszło, letni COVID dwa. Nic się nie zmieniło, wciąż maseczkę mam. Leci to głośno, taki był plan. Teraz letni COVID cała Polska zna. Letni COVID, taki był plan. Letni COVID, ja go nie mam. Letni COVID, ale jadę dalej. Letni COVID, znów nie taki sam. Ale to poszło, letni COVID dwa. Nic się nie zmieniło, wciąż maseczkę mam. Leci to głośno, taki był plan. Teraz letni COVID cała Polska zna. Letni COVID, taki był plan. Letni COVID, ja go nie mam. Letni COVID, ale jadę dalej. Letni COVID, znów nie taki sam. Letni COVID, taki był plan. Letni COVID, ja go nie mam. Letni COVID, ale jadę dalej. Letni COVID, znów nie taki sam. Ale to poszło, letni COVID dwa. Nic się nie zmieniło, wciąż maseczkę mam. Leci to głośno, taki był plan. Teraz letni COVID cała Polska zna. Letni COVID, taki był plan. Letni COVID, ja go nie mam. Letni COVID, ale jadę dalej. Letni COVID, znów nie taki sam.